Witajcie moi drodzy na niedzielnym odcinku. Jest to druga część yy, miksu zdrapkowego z Gliwic. No i dzisiaj wielka krzyżówka, pół miliona w diamentach, czarna perła, Vegas, ekstra pensja, pudełko czekoladek, dwie szybkie pięćdziesiątki i jeszcze został jeden lotek z tych czterech zakupionych. No dzisiaj taki sam wkład jak wczoraj, sześćdziesiąt pięć złotych, ale miejmy nadzieję, że trafi się trochę więcej niż w wczorajszym odcinku. Jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam do nadrobienia, a jak ktoś oglądał, no to zapraszam na dzisiejszy draping. No to lecimy. Dzisiejszy odcinek również zaczniemy od zdrapki lotek. I mamy puchacza, kozę, wiewióra i pingwina. No ale tutaj już się niestety nic nie kryło, więc popróbujemy szans w szybkiej pięćdziesiątce. W bonusie mamy worek i nasze liczby kwoty. dwa razy pięćdziesiąt tysięcy już się pojawiło, dwa razy pięćdziesiąt. Ach, już myślałem, że to pięćdziesiątka, ale tak łatwo nie ma. No to zdrapka jest niestety przegrana. I druga szybka pięćdziesiątka, w bonusie diament. I mamy dwa, sto, sto. Główna cztery, pięćdziesiąt. Główna po raz drugi pięćset i pięćdziesiąt, czyli tutaj też niestety w szybkich pięćdziesiątkach nie kryła się wygrana. No to teraz pudełko czekoladek. Może jakaś słodka wygrana by się trafiła, byłoby fajnie. Muszla tiramisu, tutaj mleczne kakao oraz jeszcze mamy nugat i migdał. Gra czwarta. Mleczne serce, kokos piernik i tutaj już widzę, że są różne serce oraz mięta. Gra siódma tiramisu precel, gra ósma kakao piernik i gra dziewiąta mamy kokos oraz precel, czyli też niestety wygranej nie ma. No to może ekstra pensja ta moja nielubiana. <laughs> dwadzieścia dziewięć, dziewięć, dwadzieścia osiem i cztery. trzynaście, trzy, dwadzieścia sześć, dwa, dwadzieścia siedem, ekstra pensja jedenaście, trzydzieści, sześć i szesnaście, czyli forma jest jak najbardziej. Ok, lecimy dalej. Przed nami zdrapka Vegas, gra pierwsza i mamy tak.
Puchacz, arbuz, banan, więc to niestety nam nie da wygranej. Tutaj podobnie. Gra trzecia również nie mamy nic i gra czwarta, no też brakło jednego symbolu do wygranej zdrapki. Liczba siedem w ruletce. Mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, tutaj mamy osiem, sześć i dwadzieścia sześć, czyli niestety Vegas też jest w formie. Nie mamy żadnej wygranej. No dobra, kończą się już powoli zdrapki, zostaje nam czarna perła, diamenty i wielka krzyżówka, czyli no w sumie największe emocje na koniec. Ale mamy perłę, moi drodzy, no proszę bardzo. Czyli jakaś wygrana się trafi. Także no, oba odcinki z wygranymi weekendowe. Samolot, tutaj mamy jeszcze łódź, tu jest jeszcze korona i bank, czyli tylko mamy jedne perły, pod którymi kryje się, o, ale mamy troszkę więcej, bo jest dyszka. Dobra, no zawsze coś. Dobrze, no to zostają nam diamenty. Wygrywające liczby trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem i dziewiętnaście. I jest tak dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, piętnaście, dwadzieścia dwa i jeden. Dalej czternaście. O, mamy diament, czyli zdrapka będzie wygrana. No w końcu się coś zaczyna dziać. Dzisiaj znowu początki kiepskie, nie? Ale przynajmniej jest urozmaicenie. Emocja zawsze. <laughs> trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, tutaj mamy siedemnaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć. To pod diamentem kryje nam się, uwaga, uwaga, no jest dyszka, czyli to drugie trafienie w takiej wysokości na dzisiejszym odcinku. No dobra, no i zostaje wielka krzyżówa. Jej numerek to ostatni z paczki, czyli dziesiąty. Także teraz tylko wydrapywać wygrane. Pierwsza litera, jaką mamy, to M. Mamy już w słowie bonusowym. Tutaj w zimie i w B M W. Ok, to mamy. Dalej jeszcze jest jakieś M, tak w azymucie. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o tą stronę. Teraz tutaj, czy mamy M, jest w Maxie. Jama. Dalej, dalej. Tutaj tym. Ok, chyba to też wszystko. Najwyżej się zaraz znajdzie, także nie ma się co przejmować. Kolejna litera to Y, też mamy w bonusie. Edyta.
No i moi drodzy, kończymy. Póki co otworzył się tylko jeden wyraz w tej czerwonej i jeden wyraz w tej zielonej krzyżówce, czyli naprawdę nam bardzo dużo brakuje. Zostaje ostatnia litera, jaka to jest? No mamy U. No to jestem ciekawy. No tak, bonusy odpadają. Więc tak, w czerwonej mamy tylko tutaj, więc no zostaje faktycznie jeden wyraz. Chyba że coś przegapiłem, ale to zaraz się dowiemy. <clears throat> No i jeśli chodzi o zieloną, to mamy Augs-, Augsburg, tu mamy Bóg Puli, to mamy drugi wyraz dopiero. Dunkierka, ale tu też brakło. No i to jest też wszystko. Także tu mamy dwa wyrazy, tu mamy jeden. Jeśli chodzi o kontrolne, no to jest G, B i A. Dobrze, moi drodzy, czyli no niestety wielka krzyżówka zawiodła, ale drapało się bardzo fajnie, tym bardziej, że to był dla mnie prezent, więc ja nie poniosłem tutaj kosztów, jeśli chodzi o tą krzyżówkę. Dobrze, zapraszam Was na takie podwójne podsumowanie. No i tak, moi drodzy, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to dzisiaj udało się wydrapać dwadzieścia złotych z sześćdziesięciu pięciu. A jeśli chodzi o bilans, no to wszystko tutaj policzyłem. Mamy zdrapek na sto trzydzieści złotych, zwróciło się tylko trzydzieści trzy. Z tego ja zakupiłem za sto złotych, no także wygląda to wtedy trochę lepiej, no ale to i tak jest niestety spory minus, ale bardzo fajnie się drapało. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś <laughs> taka okazja się powtórzy do jakiegoś rewanżu, więc bardzo pozytywnie. Dobrze, moi drodzy, dzięki za oglądanie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach zdrapkowych w nowym tygodniu. Cześć!